Dzień dobry, nazywam się Monika Krajewska. Jestem artystką i edukatorką. Tworzę wycinanki inspirowane dawną wycinanką żydowską i też różne inne obiekty, na przykład kolaże. Zajmowałam się też kaligrafią hebrajską. A z kolei jako edukatorka prowadzę zajęcia, warsztaty i wykłady na temat no, tradycji żydowskiej, ale właśnie poprzez sztukę. Do wycinanki doszłam poprzez cmentarze, dlatego że zaczęłam od interesowania się fotografią tego, co pozostało, czyli cmentarzy żydowskich. Zafascynowały mnie reliefy na nagrobkach, w ogóle taki plastyczny układ cmentarzy. I potem wydałam dwa albumy z fotografiami i do nich, zwłaszcza do drugiego, A Tribe of Stones, on tylko po angielsku się ukazał, napisałam obszerne opracowanie o symbolice nagrobków żydowskich i w związku z tym coraz bardziej zagłębiałam się w różne dziedziny sztuki żydowskiej. A ponieważ miałam w pewnym momencie, no, w Polsce to było trudne przez lata, a właściwie niemożliwe, ale w pewnym momencie się zrobiło możliwe, żeby pokazywać te fotografie na wystawach, ale jeszcze przedtem miałam wystawy w Stanach i w Izraelu. I tam poznałam wśród innych osób, które zajmują się tradycją i sztuką żydowską, też panie, które jedna w Izraelu, druga w Stanach Zjednoczonych, były takimi pionierkami odrodzenia wycinanki żydowskiej, bo to jest sztuka o bardzo długiej, wielowiekowej tradycji. I ja byłam tym zafascynowana. Myślałam, że będę jakoś imitować te wycinanki, ale w rzeczywistości poszłam w swoją własną stronę i bardzo szybko zaczęłam inspirować się głównie tekstami, z którymi się po prostu stykam stale, czy to podczas studiowania Tory w szabat czy podczas modlitw w synagodze, czy w ramach, no, po prostu domowej celebracji świąt, kiedy się śpiewa różne pieśni. I takie dobrze znane teksty nagle mnie uderzają swoim obrazem, znaczy przekładają mi się na obraz i szukam wtedy pomysłu, jak ten werset, który mi się tak spodobał, jaką formę do niego dobrać, jakie symbole. Wycinanki często robię tak, najpierw wymyślam, jak łączyć wersety i symbole. I to często o jednej można by bardzo długo opowiadać. Na przykład w tym cyklu Dybuk pododawałam różne takie aluzje do śmierci, do miłości, ale osadzone w tradycji religii żydowskiej. Potem narysuję, rysuję, wyrzucam, rysuję, ścieram, w końcu narysowałam, przenoszę to na papier, z którego będę wycinać. I nie składam tak, jak to robili dawni twórcy, ci ludowi tych wycinanek, co widać w tych zachowanych wycinankach, że one były wycinane, składane, ale nie do końca. Czasem przed końcem, no, do napisania wersetów musiały być tak czy owak rozłożone. Ale ja nie składam, za to wycinam często przez dwie warstwy papieru i potem je bardzo różnie wykańczam. Także czasem nawet nie od razu albo w ogóle się osoby oglądające nie orientują, że to są bliźniacze wycinanki. No ale to daje jakiś taki efekt ciągłości, daje też możliwość eksperymentowania z różnymi barwami. Ja często tło maluję. Tego nie było też w tych dawnych wycinankach. One były wycinane, potem wpisywano te wersety, kaligrafowano i były malowane same wycinanki. A ja albo maluję tło i tutaj właśnie bardzo lubię się posługiwać jakimiś takimi rozlewającymi się plamami, albo maluję i tło, i wycinankę, albo samą wycinankę i daję na gładkie tło. Także właściwie, no, jeszcze dołączam czasem te elementy kolażu z fotografii czy różnych innych technik, także właściwie stale jeszcze mam jakąś drogę przed sobą i mnóstwo pomysłów, Na przykład cykl błogosławieństw zaczęłam, gdzie są zawarte błogosławieństwa, które są odmawiane przy różnych okazjach, ale do tego są dobrane różne symbole i różne techniki. I część moich wycinanek rzeczywiście ma w sobie wiele z tych symboli, które w tradycyjnej wycinance żydowskiej występowały. Mówię występowały, bo ta sztuka zaczęła zanikać na początku XX wieku, no a zagłada jej ostatecznie położyła kres i po wojnie, no wiele lat po wojnie była właśnie już przez osoby świadomie zajmujące się sztuką żydowską czy sztuką w ogóle reaktywowana. No ale każda z nas, czy każdy, bo i mężczyźni, i kobiety robią te wycinanki, idzie jakąś swoją drogą artystyczną, więc ja też teksty zestawiam wedle własnego, no może nie powiem widzimisię, ale tego, jak one mi się kojarzą, co często staje się takim dodatkowym komentarzem, co jest jak najbardziej obecne w tradycji żydowskiej, prawda, że do Tory były pisane przez wieki komentarze, poczynając od Talmudu, przez średniowiecznych komentatorów. No a współcześnie nadal się te same wersety zestawia ze sobą, poszukuje się analogii w innych miejscach Tory. I ja w tych wycinankach coś takiego robię, bazując jakby na znajomości kultury, tradycji religii żydowskiej. No i pewne cykle są bliższe tym u mnie, w moich wycinankach, tym tradycyjnym. Często menora jest tym motywem, który jest centralny, tak jak w tych dawnych wycinankach, ale już na przykład zestawiam ją z innymi wersetami niż to było w tych tradycyjnych. No i też jakieś cykle stworzyłam, które już były inspirowane zupełnie inaczej niż żydowska wycinanka, ale jednak ta technika bardzo się do tego przydała, skoro już jest taka oswojona i się sprawdza, a można też w ramach tej tradycji eksperymentować. I tak na przykład powstał cykl Tatry i Psalmy, ponieważ bardzo bliskie mnie i nam, mówię tu też o mężu, są Tatry i w ogóle góry i doświadczenia górskie.
I tak właśnie taki cykl powstał, łączący elementy krajobrazu tatrzańskiego z wersetami z psalmów i modlitw, które odnoszą się do żywiołów. I cykl Oto pokolenia, który robiłam w ten sposób, że robiłam takie frotaże z nagrobków i w tych frotażach, czyli takie przecierki jakby, w tym dopiero wycinałam. No i cykl Dybuk, który był inspirowany już literaturą, czyli dramatem Anskiego, bardzo znanym, granym na całym świecie, który powstał w jidysz, potem był na hebrajski przełożony, jakby dwukierunkowo szła kariera tej sztuki, zresztą już po śmierci Anskiego, więc pewne wersety z Dybuka stały się dla mnie inspiracją do tego, żeby nadać im kształt plastyczny, ale też czerpałam z tej tradycji. Anski był etnografem i z tej zarówno religijnej tradycji, jak i właśnie takiej ludowej, która była tak u podstaw Dybuka, u korzeni tej sztuki i z którą Anski był bardzo dobrze zaznajomiony. Także tutaj akurat właśnie literatura stała się tym bodźcem. No i na przykład taki cykl o stworzeniu świata. To nie miało żadnego ekwiwalentu w dawnej wycinance żydowskiej, ale tworzyłam takie, tu akurat jest raj, przeważnie są to wersety wzięte z opisu kolejnych dni stworzenia. I ten werset odnosi się do trzeciego dnia, wedle słów Tory, powstały wtedy rośliny, drzewa, zioła. A ja tak podpisałam te drzewa z kolei, które dalej właśnie są opisane jako drzewo życia i drzewo wiadomości. No, ale ponieważ z tą roślinnością i z samym aktem stworzenia świata, tak jak go Tora opisuje, łączy się też powstanie raju, to tutaj jest Gan Eden, raj. No i symbole różne do tego już dobierałam, a góra u mnie musi być góra. I te cztery rzeki, które z raju płyną wedle opisu biblijnego. I też kilka razy zabrałam się za temat tego początku świata, kiedy się mówi, że tak tradycja mówi, że litera hebrajska była czymś, co istniało przed stworzeniem świata i Bóg tworzył świat z liter i one jakąś taką tajemniczą rolę w dziele stworzenia mają. No i w ogóle litery hebrajskie niesłychanie mnie inspirują. Też cykl wycinanek powstał inspirowanych średniowiecznymi rękopisami hebrajskimi, gdzie znaczy w tych rękopisach, ale też u mnie w tych literach się różne rzeczy dzieją. Na przykład taki jest piękny werset z Księgi Daniela: a cztery bestie wielkie występowały z morza, różne jedna od drugiej. Ja znaczy jakby wersetem się zainspirowałam osobno, a formę mu nadałam właśnie z tych rękopisów hebrajskich. I tam w litery są włożone bestie i na literach one są. I to rzeczywiście takie rzeczy mnie bardzo inspirują, tak jak właśnie ten początek świata, kiedy zrobiłam wycinanki z takimi wirującymi literami hebrajskimi. No i też powstał cykl płonący. Tu jest jedna z tych prac. Ten cykl był pokazywany w Muzeum Polin i też w Muzeum Jacka Malczewskiego w Radomiu, no nie tylko, w Krakowie też, ale może tu najpełniej. Oprócz tych inspiracji, o których już mówiłam, zachwycona też jestem architekturą dawnych drewnianych synagog. No w ogóle interesuje mnie architektura i zdobnictwo wnętrza synagog. Te drewniane nie przetrwały. Jedna została całkiem zresztą niedawno w Muzeum Polin odtworzona, znaczy malowidła i sklepienie i bima. Inna z kolei w Izraelu, w Tel Awiwie. To są synagogi pochodzące z terenu obecnej Ukrainy. I te wschodnie kresy Polski to było właśnie miejsce, gdzie najpiękniej były i budowane, i zdobione takimi szaleńczymi zupełnie malowidłami te synagogi. No i tutaj zrobiłam taką mieszankę zwierząt pochodzących z tych rzeźbionych ark na zwoje Tory z różnych synagog, właśnie z tych, które znamy tylko z reprodukcji.
No albo te, które zostały odtworzone właśnie na podstawie ikonografii. Ale w środku jest część, która to jest werset z Talmudu: wszelkie święte pisma uchronisz od ognia. I cały ten cykl polegał na tym, że ja robiłam wycinanki, mozolnie je wycinałam, a potem paliłam, podpalałam miejscami, plamiłam, bo chciałam jakby oddać taką hołd, to może zbyt górnolotnie powiedziane, ale w każdym razie myśl, dać wyraz myśleniu o tych przedmiotach, które były przez pokolenia używane, hołubione przez społeczności żydowskie i które zostały nagle w chwilę utracone, zniszczone, potem się gdzieś poniewierały w pogromach, no a potem ostatecznie w czasie zagłady, gdzieś porzucone w ucieczce, czasem teraz jakieś strzępy, fragmenty z tego są odnajdywane, ale większość tego zaginęła, no i straciła swoją rolę. Już nie służy tym społecznościom, które przestały istnieć. I dlatego ten cykl płonący ma takie elementy, no, zniszczenia w sobie. Tutaj użyłam kolażu, to zrobiłam taki kolaż z moich fotografii z nagrobków, czyli sięgnęłam po to, co robiłam przez lata. No, nadal mi się zdarza robić, ale wtedy to była ta główna pasja, czyli rejestrowanie tych płaskorzeźb. Tu są dłonie kapłanów, to co innego oznacza niż w chrześcijaństwie, ale głównie w kulcie, kiedy istniała świątynia jerozolimska, to miało znaczenie. I no, takie przerwane drzewo życia. To są jakieś fragmenty fotografii epitafiów. Te lwy symboliczne też, korony, jak koronatory. Inna z kolei wycinanka z tego cyklu. To jest, użyłam takiego tekstu z pieśni szabatowej: gdy będę strzec szabatu, Bóg będzie mnie strzegł, to jest przymierze wieczne między tobą a mną. No, w tym sensie to jest taka gorzka, gorzka ironia właściwie, bo też jest ten obraz zniszczenia i myślimy o tych wszystkich świecznikach szabatowych, które zostały gdzieś porzucone w ucieczce, no i o ludziach.
To też nawiązuje do świecznika, który został no, prawdopodobnie zagubiony, zniszczony, kiedy były miasteczka wschodniej Galicji niszczone. I to jest odtworzenie na podstawie przedwojennego rysunku tego świecznika, więc tu akurat się posługiwałam jakimś konkretnym wzorcem, przenosząc to na wycinankę, bo to był świecznik z Pohrebyszcza wykonany przez artystę, przez rzemieślnika, którego, tak można powiedzieć dzisiejszym językiem, w czynie społecznym wykonał, chociaż był biedny, nie chciał za to ani grosza. I to jest jakby taka wcześniejsza wersja płonąca tego, czy tam tło płonie za tym świecznikiem, a tam już jest zniszczony. Jeszcze z tego cyklu tutaj takie wersety z modlitwy, którą odmawiamy, która mówi o tym, żeby nas Bóg ochronił przed różnymi, przed mieczem, pożogą, plagą, różnymi niebezpieczeństwami, żeby nas ukrył w namiocie swojego pokoju. I no właśnie dlatego te takie uciekające zwierzęta. Tutaj na dole niby jest taka jakby tradycyjna wycinanka, czy coś w jej guście, a dalej już jest moja jakaś taka ekspresja tymi sytuacjami inspirowana.